Moi drodzy, jakby to powiedzieć, ja od nowego roku, kur... nie wiem, czy to mówić publicznie w internecie, w sumie jest kurwa dwudziesta trzecia piętnaście, nie? Jak mnie oglądają stali widzowie, to będziecie mieli ciekawostkę. Ja od nowego roku, moi drodzy, muszę się szykować na przeprowadzkę do domu to pierwsze, ale na to też, żeby być, moi drodzy, tatusiem. I to nie tylko dzieci Związku Radzieckiego. Penis działa, moi drodzy. Penis działa, jakby to powiedzieć. Będę już, kurwa, już, już będę starym, nie? Będę już starym, widzowie. Będziecie już mogli oficjalnie do mnie pisać tato. Nie płacz, ja nie płaczę, kurwa. Mi się świat zawalił. Oczywiście ze szczęścia, ze szczęścia, kurwa. Wiesz co chodzi? Ze szczęścia, ze szczęścia. Nie no, no co wam mogę powiedzieć, widzowie? Muszę zmienić sobie priorytety w życiu. Muszę się tym zająć też w większości. Wiesz co chodzi? Twój syn Iwan wykopie któregoś dnia pimpka, jak się będzie bawił w piaskownicy. <laughs> Nie nazwę syna Iwana. Po drugie jest jeszcze za wcześnie, żeby wiedzieć, co to będzie. Czy chłopiec, czy dziewczynka. Zresztą jeden chuj, nie? Ważne by było zdrowe, wiesz co chodzi. Nie ukrywam, przeszło mi parę imion przez myśl. Takich jak na przykład Rolek Oyster, kurwa. Nie, żartuję, żartuję, żartuję. <laughs> Żartuję, żartuję. Nie przeszło mi przez myśl, żeby swoje dziecko nazwać Rolek Oyster z pistacjową tarczą. Nie przeszło mi to przez myśl. Nie przeszło, nie przeszło.
Dla ścisłości, Rolex z pistacjową tarczą to chodzi o zegarek Rolex, który podoba się Kałachowi. Natomiast kwestia z tym, że dziecko Kałacha wykopie pimpka z piaskownicy, to już długa historia, która pojawi się dopiero jutro na kanale. Tam wszystko się wyjaśni. Zarówno o co chodzi z Rolexem, jak i z wykopaniem pimpka, nie chciałem wam mieszać wątków. A skoro już mam waszą uwagę, to polecam obejrzeć materiał do końca. Jest w nim dużo informacji, choć wiem, że film będzie trochę chaotyczny. No ale Kałach był w emocjach, co jest zrozumiałe. Mam nadzieję, że i tak wam się spodoba. A i możesz suba i lajka zostawić, pozdro.
Nie no, Józef to staropolskie, nie? Gratulacje, który miesiąc. Nie przypominaj mi, Karolina. <laughs> Nie przypominaj mi, Karolina, o takich rzeczach, bo... Bo serce bolesne. <laughs> Ja pierdolę, ja nie mogę w to uwierzyć, kurwa, że za plus minus ma siedem miesięcy będę miał kurwa kida, nie? To jest, chłopie, powiem ci szczerze, do mnie to nie dociera, kurwa. Teraz snajpimy porodówki w Sosnowcu. Śledzimy daty urodzeń w Katowicach i likujemy nazwisko. Ha, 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 ha. Dzieciak będzie, to go na pewno wysnajpię. Ha, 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 ha. Pewnie w Będzinie na porodówce. Będę tam stał dzień i noc, kurwa. Ha, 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 ha. <laughs> Cwany widz. Cwany widz. Będzie pełnił wartę na porodówce w Będzinie. <laughs> Już się nam nie wywiniesz. Nie no, powiem wam szczerze, że ta informacja trochę... No ja o tym już wiedziałem wcześniej, nie? Ale wiecie, jaki ja mam charakter? Yy, ja mam charakter taki roztrzepany, za, zabawowy, a tu już będzie trzeba spoważnieć, nie? To jest...
To jest ciężka sprawa, mordeczko. Mieszkam w Będzinie, właśnie jadę na porodówkę, żeby rozpocząć wartę. <laughs> Pierwszy widz już na warcie. Będzie osiem miesięcy stał na warcie pod porodówką. Pierwszy widz już na warcie, nie? Nie ukrywam, że myślałem, że Henryk to jest coś, co bym chciał, ale ja jestem święcie przekonany, że się Kaśka nie zgodzi na Henryka, bo jakby to powiedzieć, no Henryk z Kingdom Come Deliverance, lubię y, tą postać, Henryk fajne imię, ale Kaśka się na pewno nie zgodzi. Wiadomo, że ja zawsze kurwa, w moim związku trzymam twardą ręką, kurwa, i ja, robię, ja rozkazuję, nie? Dlatego na przykład, kurwa, yy, ja jestem, kurwa, Sigmą, trzymam swoją kobietę, kurwa, yy, krótko, kurwa, króciutka smycz, kurwa, ja tu jestem szefem, dlatego jak Kaśka mówi na przykład, kurwa, wyłącz to gówno i jedziesz do moich rodziców, to, to otwarcie, twardo mówię, tak, kochanie, i wstaję i jadę razem z nią, kurwa, bo jestem mężczyzną i się nie będę pierdolił, nikt mi nie będzie rozkazywał, nie? <laughs> Wiesz, o co chodzi, mordeczko? <laughs> To jest twarda piłka. <laughs> Wiesz, o co chodzi? Weź, siedzisz przed biurkiem i się zastanawiasz, co miałeś zrobić, a Kaśka po trzech godzinach dzwoni, czemu dziecko z przedszkola nie odebrałeś. O kurwa, ale wiesz, że to jestem totalny ja? Ja jestem święcie przekonany, że na przykład będę miał do nagrania jakiś odcinek z Hearts of Iron cztery i będę streamował i robił ten scenariusz i ja zapomnę o tym, że mam kida odebrać skądś i, i to może być, to może być totalny ja, nie? Nazwij syna Ivar the Boneless. Jak mam nazwać... Jak mam przepchać propozycję imienia? Słuchaj, Kaśka, wiesz co? Ja myślę, żeby nazwać syna Ivar the Boneless. <laughs> Czy ty kurwa słyszysz, jak to brzmi? <laughs> Czy ty kurwa słyszysz, jak to... <laughs> Czy ty, czy ty słyszysz, jak to brzmi? Jak dziewczynka, to jak byś ją nazwał? <laughs> Dobra, powiem też żart, ale macie tego nie wycinać. A bo... <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Żartuję, kurwa, to był żarcik, to był poddymienie, kurwa, wiecie o co chodzi. To, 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 był, to był żarcik, poddymienie, wiesz co chodzi, mordeczko.
Sadgę dla Kaśki za siedem miesięcy będzie musiała dwa wózki naraz pchać. Bardzo zabawne. Co jeśli to będą bliźniaki? Weź, proszę cię, kurwa, kabanos, nie mów takich słów, kurwa, klętych. Proszę cię, stary. Nie, nie prorokuj, kurwa. Nie prorokuj. Niech mi się cała osada Kattegat urodzi do wychowania i do nakarmienia. Wiesz, o co chodzi, mordeczko? Tak będę swojego syna uczył i, albo córki od dzieciństwa, żeby cyrylicą umieli pisać. Ale powiem ci szczerze, tak się zastanawiam, że jak kurwa dzieciak będzie miał piętnaście szesnaście lat, później se wejdzie na YouTube'a, wpisze kałach i mu wyskoczą takie rzeczy. Wiesz o co chodzi? Zobaczy na przykład.
Panowie, ja wam sprzedam tip życia. Laski tak samo stresują się chłopaków jak chłopacy dziewczyn. To jest game changer, chłopie. O, po ślubie się żona nie chce zacznie. Ona się chce, tylko nie z tobą chyba, bo się zapuściłeś na przykład, nie? Jakbyś jej nieźle przeczyścił, kurwa, dwa razy w tygodniu, to by się chciała, kurwa, nawet na kanapie. piętnaście minut przed przy...
Dobra, takich shotów oby moje dziecko nigdy nie znalazło. Czaisz, że moja córka odkrywa coś takiego z koleżankami. Mówią, o, co to jest? Hit prowadzenia kolumny na Moskwę. Uuu, kałach wolne media. Ty, mój stary coś kiedyś mówił, że on robił coś w internecie i na niego kałach mówili. Ciekawe.
Albo jeszcze
Zobaczmy, Agnieszka, co to jest? I odpala coś takiego, nie?
jakby Wagner y, zaczął przegrywać, to też możesz mi Prigożyn podesłać. Chętnie postaram się uratować tę kampanię.
O Boże, legendarny film.
Buy a big diamond dick for me.
Nie, do tego to już mam nadzieję, że naprawdę nie odkryję. Kurwa, jego Maciek, to jest...
Could you get down on your knees for me? Pop that pretty question right now, baby.
Co ciekawe, wiesz? Co? China and Japan White Pasan? Co? Nie, no kurwa, China and Japan White Pasan to powinno być wykontrowane, kurwa, z tego, z tego kurwa kanału, nie? China and Japan White Pasan, kurwa. W ogóle powiedziałem, chłopie, w jakim to było kurwa języku powiedziane. O Boże. Ja pierdolę. Ja pierdolę, co jest? Ja pierdolę, kurwa mać.
Moje ludzie nie są możliwe wysyłać demokracja.
Dobra, nie straszcie mnie, kurwa, rodzicielstwem. Jeszcze mam trochę czasu, żeby się pobawić, kurwa. Wiesz co, ci mordeczko? Jezus, ale by było dziwnie, jak tutaj zobacz. Stary Stalin, Z S R R, a tu później, kurwa, córka ma, nie wiem, piętnaście szesnaście lat i zostaje fanatyczką Mao Tse-tunga. Kurwa, lewica, wiesz co chodzi, Pol Pot, Marx, wszystko. Mówią, że geny to geny, nie? To by była prawdziwie istna komunistyczna rodzinka. Putin będzie ojcem chrzestnym? Tak, jak dożyje, to będzie, tak, normalnie. Putin na chrzciny przy, przyleci, nie? Z Rosji. Chuj, wojna, sankcje, Putin przyjedzie na chrzciny. Przywiezie mi papiery do posiadania Krymu jako prezent. Ty, a może, a może to wszystko, co się dzieje na Ukrainie, to był mój plan. Putin doprowadza Rosję do upadku tylko po to, żebym ja miał córkę Katarzynę, która u-, będzie urodzi się w Polsce i będzie ostatnią nadzieją Rosji. <laughs> Wiesz, co chodzi? <laughs> Jak w moich seriach z Crusader Kings trzy, kurwa. Czy Władimir wie? Chyba będzie sobie chciał wziąć wolne przy porodzie. A, Władimir zatrzyma wojnę na Ukrainie w dzień porodu. Cały front stanie. A wiesz, co jest najśmieszniejsze? Że jestem święcie przekonany, że jeżeli wojna by tyle trwała, to pewnie by się tak stało, kurwa. Żebym powiedział, widzowie, nie ma streamów parę dni, bo jest kurwa poród. I później by się okazało, że Rosja zatrzymuje kurwa front i nikt się nie bije i wiesz co chodzi. I później wracam do streamów i znowu ruszają na froncie, chłopie. Klasyk. Kiedyś mnie kurwa nie było na Twitchu, to <laughs> Iran prawie wojnę z Ameryką wywołał. To już lepiej, żebym streamował, żeby świat był bezpieczny. Twój przyszły syn to kolejny... Ja jutro będę wiedział więcej. Jutro będę wiedział więcej, bo jutro jest, że tak powiem... Jutro jest, że tak powiem, dzień kurwa sądu ostatecznego. Wiesz co chodzi, mordeczko?
Dobra, moi drodzy. Wielkie info i wielka informacja. Teraz zaczynam to mówić. Część osób już wie, część osób już nie wie. Już trochę mówiłem wczoraj. Dzisiaj napisałem oficjalnie. Dzisiaj napisałem to oficjalnie na Xie, moi drodzy. W nowym roku, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, będę nie tylko ojcem narodu K R L-owskiego, tylko zostanę realnym starym. I jakby tego było mało, to nie dość, że moje życie wygląda jak Forrest Gump, <laughs> to na dodatek mam takie szczęście, że okazało się, że jest to bliźniacza ciąża. Wiecie, co to oznacza? Lekarz mi mówił dzisiaj, że takie coś zdarza się raz na osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt ciąż kobiet. Więc yy, będzie od razu dwójka. I ja to przeczuwałem i Kaśka też to przeczuwała, bo mi mówiła, że coś jest nie tak, że za bardzo, za bardzo brzuch, tu kurwa, czuję się tak za ciężko, to jest, że coś ten, ten tegens, nie? I wyszło teraz, że to jest oczywiście prawda, nie? I kurwa, proszę państwa, chciałbym wam powiedzieć, że złamałem Matrixa. <laughs> Gracz Hearts of Iron cztery może mieć <laughs> dzieci. Niemożliwe, wiem, o co, wiem, wiem kurwa, jakby to powiedzieć, ale to jest niemożliwe. Złamałem Matrix i od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku płeć, jeszcze jest za wcześnie na płeć, stary. To jest dopiero ósmy tydzień, nie? Jeszcze jest za wcześnie, mi mówił. I teraz tak. Po drugie, ja nawet nie chcę wiedzieć, co się urodzi, to się urodzi. Nie będę się później stresował cały czas, kurwa, i nie będę się tym przejmował. Co będzie, to będzie, wiesz co chodzi. Tak oficjalnie spłodziłem sobie dwójkę wasali, które przejmą mój tron. Wiesz o co chodzi. I teraz, moi drodzy, tak. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku się bardzo dużo musi zmienić, nie? No bo już wiesz o co chodzi. Już nie będę mógł ty być tym człowiekiem, który siedzi yy, przed komputerem i gra w jakieś kurwa głupie gry, no. Będę, że tak powiem, no muszę, za... moja rodzina będzie dla mnie najważniejsza, numer jeden, wiecie o co chodzi. Dlatego jak czasami wchodzi jakiś dwunastolatek i się mnie pyta, czy wiem, że dodadzą węgiel do choja i co o tym sądzę, to ja nawet nie wiem, co mu odpowiedzieć, bo on to totalnie w p***ie, bo mnie to nie interesuje, mnie teraz interesować będzie yy, tak naprawdę dobro mojej rodziny, no co mnie to kurwa chodzi, chłopie, nie? Ja tam, wiesz, bezrobotny nie jestem, mam co robić, więc tak to wygląda. Informacja, moi drodzy, co się będzie zmieniało od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, tak naprawdę. Co się będzie zmieniało już też praktycznie od teraz. Nie będę miał czasu na robienia wszystkiego, coś, co robię w internecie, nie? No nie będę miał fizycznie kiedy, kurwa. Wiesz co chodzi, stary? I jakby to powiedzieć, nie będę miał czasu siedzieć tyle przy kompie, no kurwa, będę miał dwójkę, kurwa, dzieci, którym będę się musiał zaopiekować, wychować je i kształtować ich życie, żeby broń Boże nie skończyły jak wy, kurwa. I to, to będzie najważniejsze dla mnie, nie? Tak naprawdę. Więc yy, wiesz co chodzi, stary? Tak to wygląda po prostu. <laughs> Nie, no oczywiście świruję, tak? To jest wersja humorystyczna. Ale no, powiem tak. Mm, rozpocząłem już szukanie yy, tak naprawdę i wynajęłem już też osobę do yy, obsługi internetu u mnie, bo ja nie będę miał tyle czasu, nie? Żeby ktoś mi to wszystko też ogarniał, żeby ktoś mi też wszystko kurwa pomagał robić. E, trzeba będzie wszystko zmienić, bo ja nie będę miał kurwa czasu siedzieć po powiedzmy, nie wiem, piętnaście godzin dziennie, wymyślać to, nagrywać to, robić to, robić tamto, kogo to obchodzi, nie? Tak naprawdę. To, co się tu dzieje, powiem wam tak szczerze, to, co się tu dzieje tutaj w internecie, jest kompletnie kurwa dla mnie nieważne. Wiesz co chodzi? Tak wszystko zeszło kompletnie na drugi plan i to mówię tak całkowicie szczerze, jak wyłączam komputer, to nawet przez dziesięć sekund nie myślę o tym, co się wydarzyło, nie wiem, w internecie czy coś w tym stylu. Kompletnie mnie to kurwa nie interesuje, nie? Tak mówię to całkowicie szczerze, że nawet mi to kurwa pięć minut wolnego czasu nie zajmuje, bo mam e, dużo do roboty. Jak wiecie lub też nie, e, mam bardzo, jakby to powiedzieć, teraz od września mi się będzie zaczynać bardzo dużo pracy w mojej prawdziwej robocie, nie? I nie będę miał też y, czasu kurwa siedzieć przed komputerem i przeżywać kurwa, czy Tubson powiedział Mamonowi, że ma nogi, czy nie. Szczerze, nie ukrywając, to chuj mnie to obchodzi. Tak naprawdę. No ale wiem, że są ludzie bezrobotni, którzy żyją takimi rzeczami i będą mnie i tak o tym informować, więc prosiłbym was szczerze z serca, yy, żebyście tego nie robili, bo jakby to powiedzieć, <laughs> no kurwa, to jest dla mnie marnotrawstwo czasu, nie? Tak, tak szczerze, bo ja bym się wolał na streamie skupić na robieniu jakiegoś kontentu albo czegokolwiek niż yy, na czytaniu takiego gówna. Yy, po pierwsze. Yy, po drugie, primo, moi drodzy, za niedługo wychodzą gry Paradoksu, nie? Europka, dodatki do Hoja, yy, wychodzi Anno Domini, no nie ukrywam, że ja bym chciał sobie to wszystko pograć i chciałbym jak najwięcej gier ograć do porodów, bo wtedy już wiadomo, że nie będę miał prawie w ogóle czasu na granie w gry, nie? Tak naprawdę. I chciałbym się wygrać, kurwa, jak najbardziej to jest możliwe. Chciałbym po prostu tak najmocniej się wygrać, jak to jest możliwe. I zadecydowałem, że ja nie będę w stanie robić dwóch rzeczy jednocześnie, nie? Czyli na przykład powiedzmy prowadzić kurwa kanału na YouTubie, streamować i jeszcze chodzić do pracy. To jest niewykonalne, bo ja, mi już brakuje czasu na wszystko, a stary, a jeszcze mi się pojawią chłopie kidy, nie? I to jeszcze nie jeden, tylko dwa. Więc sobie wyobraź, jakie to będzie kurwa piekło. Ja, jeżeli ktoś z was wie lub nie, yy, prowadzę swoją spółkę za granicą i to pochłania, jakby to powiedzieć, dziewięćdziesiąt procent mojego wolnego czasu, tak naprawdę. No bo to jest moja praca, to jest moja przyszłość. Wiecie, o co chodzi? I na to, jakby to powiedzieć, muszę postawić, no bo to mi daje kurwa, jedzenie, chleb, pieniądze, kurwa, i, i w ogóle, chłopie, jest zajebiście, nie? Tak naprawdę. I doszedłem do wniosku, że po prostu wynajmę osoby, które będą obsługiwać dla mnie, za mnie YouTube'a, e, którym będę realnie płacił, wiesz co chodzi, i tak dalej. <clears throat> I doszedłem do wniosku, że z biegiem czasu już muszę teraz powoli przechodzić, kurwa, coraz więcej, coraz więcej rzeczy, które się będzie pojawiać na YouTubie. Muszę robić praktycznie wszystko na streamach, ponieważ ja nie mam czasu prywatnie nagrywać, że tak powiem, filmików, kurwa, czy wymyślać jakiegoś kontentu i tak dalej. Dlatego zorganizowałem dwie, trzy osoby, które wymyślają mi regularnie y, odcinki.
yy, do nagrania na przykład w Hearts of Iron cztery, bo ja wam muszę powiedzieć tak, ja Hoja odpaliłem ostatni raz chyba cztery, trzy, pięć dni temu. Ja nawet w tą grę tak naprawdę to nie gram, nie? Tak na serio. Mam ją totalnie w piździe. Liczę tylko na to, że przy wyjściu tego D L C-ka dużo Polaków go kupi i zarobię sobie gruby pitos i se kupię iPhone'a siedemnaście, kurwa, Pro Maxa. Dosłownie, nie? Bo nie chcę na to wydawać swoich prywatnych pieniędzy i praktycznie tak to wygląda z mojej perspektywy. Jeżeli ktoś jest zszokowany, to chyba ma kurwa dziewięć lat, a jeżeli ktoś, nie wiem, yy, myślał, że jest inaczej, no to X P P, co nie? Bo ja wam coś powiem. Kanał Kałach mój, główny, to nie jest już kanał, co nie? To nie jest mój kanalik, na którym wrzucam śmieszne filmiki dla zabawy i, i tak dalej. To już jest praktycznie biznes, nie? I to już jest, jakbym to głupio mógł, nie mógł tego nazwać, to jest już korporacja, nie? Tam są ludzie zatrudnieni, tam ludzie pracują, tam ludzie żyją z tych pieniędzy, kurwa, i, i sobie je zarabiają, więc e, tak to wygląda. E, ja bym bardziej powiedział, że ja jestem, jakby ci to powiedzieć, ja jestem chyba bardziej aktorem głosowym niż youtuberem, no bo ja praktycznie realizuję scenariusze w nota- z notatnika, które mam wypisane na przykład szesnaście odcinków i ja mam po prostu je nagrać, żeby montażysta mógł je zmontować i tak dalej. I uwaga, yy, doszedłem do wniosku, że będę przechodził praktycznie ze wszystkimi yy, na streamy. Nie wiem, czy Twitch, yy, no na pewno Twitch, nie? Na pewno będę tu siedział i na, pe- na Kika mi się nie uśmiecha iść, bo mi się to nie opłaca kompletnie, yy, tak naprawdę, więc będę napalał dziewięćdziesiąt procent kontentu pojawiającego się w internecie na streamach, dosłownie. Zwerbowałem też Nikolę, żeby nie wrzucała rzeczy na swój kanał, tak naprawdę, co nie, na, jakby to powiedzieć, yy, na swój kanał Nikola, tylko żeby się zajęła kanałem Kałach Live, yy, wrzucała te skróty, zmontowane jakieś kur... bannerlordy, to wszystko i tak dalej. I to się teraz będzie wszystko pojawiać na kanale Kałach Live, co nie, w razie czego. A na długim, a na drugim, na moim głównym kanale będzie się pojawiać, yy, no będą się, będzie się pojawiał głównie hojnie zmontowany, no bo ja powiem wam szczerze tak, do nowego roku mam bardzo dużo umów, które podpisałem w internecie i muszę je zrealizować, muszę się wywiązać z, z umów partnerskich. Też się zastanawiam, bo mam możliwość współpracy ze firmą ze sprzętem i yy, zainteresowane współpracą są SteelSeries i Logitech. I nie wiem, która firma by mi się bardziej spodobała, jeszcze się nad tym zastanawiam, rozmawiam o tym z menadżerem, myślimy, zastanawiamy się i powiem wam szczerze, że sam nie wiem, bo ja nawet nie mam kiedy się tym zainteresować. Jeżeli ktoś z was może polecić jakieś produkty, z których korzysta i które jest rzeczywiście giga O P, to możecie mi napisać, bo ja nie ukrywam, że ja się na tym nawet kur... nie znam, bo ja teraz, wiesz, podchodzę, podchodzę do komputera, włączam go, prowadzę stream, wyłączam komputer i idę spać, kur... Wstaję rano i jadę do roboty, nie? Dla mnie najgorszą tragedią, powiem tak, oby syn gej i oby córka z OnlyFansa, broń Boże, żeby nie było graczem Paradoksu, naprawdę. Bo z, ge- z bycia gejem i z OnlyFansa jeszcze mogę dziecko uratować, a z tego spierdolenia już go nie wyciągnę. Więc yy, tak to <laughs> wygląda z mojej perspektywy, nie? I dlatego, moi drodzy, będą nowe zasady też na streamie.
Bo po prostu powiem wam tak, od dwóch dni jak się o tym dowiedziałem i dzisiaj jeszcze jak się potwierdziło, że będzie dwójka, nie jedno, to mi się, powiem tak, w głowie mi się kręci.
Yy, I ręce mi się trzęsą. Drugi dzień. I to mówię całkowicie szczerze. Ręce mi się trzęsą i mi się w głowie kręci, nie mogę myśleć o niczym, nie mogę jeść, nie mogę spać, kurwa. Moi drodzy, nowe zasady na streamie i nowe, że tak powiem, nowe rzeczy, w sensie nowe rzeczy, no to wiesz, jakby to wygląda, jak będzie to wyglądało. Powaga teraz, moi drodzy. Jak wiecie lub nie, ja nie lubię się chwalić y, jakimiś osiągami w realu i tak dalej, bo ja uważam, że o to w o to w tym wszystkim nie chodzi i to nie ma żadnego znaczenia. Tylko chciałbym, żebyście się po części postawili w mojej sytuacji, dobra? Tak na serio, żebyście po części się postawili w mojej sytuacji. Na takiej zasadzie, że ja mam realną robotę i to, co robię w internecie, to jest taka jakby, nie wiem nawet jak to nazwać, to już jest taka emeryturka, to już jest takie, wiesz, kurwa, to już jest takie po prostu spędzanie sobie czasu na totalnej wyjebce i takie hobby, wiesz o co chodzi, bo lubię grać w gry. I doszedłem do wniosku, że będę przechodził czysto na content streamowy, ponieważ lepiej w ciągu dnia jest mi streamować cztery godziny, niż cztery godziny siedzieć i napierdalać pięć odcinków z Hoje na singlu. Wiesz dlaczego? Bo przynajmniej sobie włączę streama, z kimś pogadam, opierdolę odcinek yy, i będzie kurwa, i to jest tyle, nie? Tak naprawdę, więc yy, streamy, nie bójcie się, będzie ok. Wiadomo, że jak będzie, wiesz, rozwiązania, już będzie blisko tego wszystkiego, no to wtedy będzie kurwa przerwa, nie? No bo przecież wiesz, ja nie będę siedział i, i streamował, jak mi się kurwa kidy będą rodzić, nie? Wiesz co chodzi, mordeczko. I jakby to powiedzieć? Ja się teraz dziwnie czuję. Wiecie o co chodzi? Bo dla mnie to był trochę szok, nie? Dla mnie to był trochę szok, dla mnie to jest cały czas szok. Ja kur... jestem yy, po prostu wyjebał mnie z butów, wiesz o co chodzi, stary? No dosłownie mnie wyjebał z butów. I powiem wam coś, co ja sądzę. Mi się znudziło trochę ee, niańczenie dzieci. I to mówię całkowicie szczerze. Kompletnie mi się znudziło niańczenie już dzieci na Twitchu, na czacie, jakichś trolli, kurwa, czy jakichś głąbów. Nie chce mi się, stary. Nie chce mi się. Więc będą czystki. Wiesz co chodzi? Będą czystki, znając życie. Zobaczymy jeszcze jakie, na jaką skalę, ale będą czystki. Tak samo jak spermowałem nieodwrotnie Limaka, niepowracalnie już spermowałem Limaka, Sojaka i ludzie o nich zapomnieli w dwa dni. Ta teraz wszyscy napiszą sadgę, ojejku, gdzie oni są, bo im o tym przypomniałem. Tak naprawdę każdy ma to w dupie. Nie oszukujmy się. Więc tak to, moi drodzy, będzie wyglądać. Tak, moja, że tak powiem, partnerka wie o tym, co się dzieje w internecie. Yy, trochę jej się to nie podoba, co jej się oczywiście nie dziwię, kurwa, w ogóle, bo mi też się przestaje to podobać trochę, ale nie ze względu takiego, że jakieś memy z Kremlem, kurwa, czy jakieś pierdnięcia. Po prostu, jakby to głupio, <laughs> kurwa, jakby tego nie powiedzieć, no.
Ja nie bez powodu streamuję bez kamerki. Wiesz o co chodzi, stary? Ja nie bez powodu streamuję bez kamerki i nie bez powodu nie likowałem się nigdy w internecie. Nie dlatego, że się wstydzę albo się kur... boję czy coś w tym stylu, tylko po prostu lubię swoją prywatność i nie ukrywając, mówiąc już całkowicie szczerze, z sercem na tacy, nie ukrywam, że byłoby mi wstyd i byłbym zażenowany i kurwa, nie mógłbym sobie spojrzeć w oczy, gdyby ludzie z mojego życia prywatnego, takiego kurwa wiesz, normalnego życia, wiedzieli, że gram w takie gry. Nie ukrywam, byłby to straszny wstyd i strasznie byłoby to po prostu, kurwa, no nie jestem wam tego wytłumaczyć w stanie, no byłby wstyd jak skurwysyn miałbym. Naprawdę. I to nie dlatego, że mam złych znajomych, którzy by się ze mnie śmiali czy coś takiego, tylko chodzi po prostu o to, że ja wam powiem, bycie elitarnym graczem gier Paradoksu albo kurwa ojcem gier Paradoksu w Polsce, nie? To nie jest prestiż, wiesz o co chodzi, stary? To jest kurwa wstyd jak chuj, kurwa, w normalnym, realnym życiu, chłopie. Bo wiesz, ja mam znajomych, którzy mają powiedzmy dzieci, rodzinę, robotę, wiesz, hobby i tak dalej. <laughs> A tu kurwa, wiesz o co chodzi? <laughs> Nowy D L C z węglem do choja, kurwa, wiesz, wyobrażasz to sobie? O to mi bardziej chodzi w tym wypadku, nie? Ja byłbym wdzięczny po prostu, jakbym, jakby w tym świecie gier Paradoksu byłoby jak najmniej po prostu, okej? No, nie uśmiecha mi się to dalej, nie? W sensie znudziło mnie już to, plus kurwa, uważam to za totalny kurwa wstyd i przypał. Każdy ma inne życie, każdy ma inne, jakby to powiedzieć, nie? Każdy ma inne życie i każdy ma inne obowiązki na przykład, no.
Gdzie się mają urodzić? No, ósmy tydzień jest, Karolina. To sobie możesz, wiesz.
Ja pierdolę, ziomek napisał komentarz, patrz. Panie moje bliźniaki mają już siedem lat. Najgorsze było pierwsze siedem. Kurwa człowieku. Weź mnie nie przerażaj. Proszę. Ale widzowie, to nie są moje bliźniaki. To są nasze bliźniaki. Więc musimy je wszyscy utrzymywać. One są wspólnotą, tak? To są wspólne bliźniaki. <clears throat> K R L-owskie. Od dzisiaj warty. Raz dziennie przyjeżdża widz zmienić pieluchę. Drugi raz będzie przyjechał widz pilnować dzieci, jak będę streamował. Jak Kaśka będzie w robocie. I tak będziemy to prowadzić. Razem wychowamy socjalistów. <laughs> Razem wykona- wychowamy potężnych socjalistów, widzowie. Fanatyków Związku Radzieckiego. Yy, a ja wam coś powiem. Pytałem się nawet Kaśki też. I Kaśka mówiła, że puszczanie małemu dziecku tej nutki by było nawet spoko. Bo ona jest nawet zabawna i ona jest nawet dziecinna. I fajnie brzmi, kur... No zobacz. Przecież tu nie ma żadnego przeklinania, niczego. Fajny hipek śmieszny. Wiesz co chodzi?
Wakacje w Kamczatce na dwa tygodnie. Później moje dzieci dorosną, powiedzą, tato, tato, chcielibyśmy pojechać na wakacje w Kamczatkę. I tata powie, dobrze. I później pojadę z dziećmi na Kamczatce, a na Kamczatce wejdą i będzie tak.
Всем привет, меня зовут Иван. Łukasz, почему ты не walczysz za Россию?
I kurwa w kamasze i chuj na Donbas i mi nogi wypierdoli naprawdę wtedy. Więc chyba będę musiał całe dzieci wysłać na Kamczatkę. Będę musiał bez ojca pojechać, bo jak mnie w Rosji by złapali teraz, to powiem ci szczerze, oj, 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 kurwa. Memy z miną, kurwa, w Bachmucie by się okazały prawdziwe, nie?
Wokół na wschodzie kraina zadumy. Tam jest las i bardzo dużo drzew, pomiędzy górami przepasanych chyba wie.
Ale to jest dobra nutka dla dziecka, mi się wydaje. Oczywiście ta nutka mi się wydaje, że nie byłaby dobra dla dziecka.
Tu jest historia o wielkim duchu w sercu, o wielkim rosyjskim patriocie.
Nie chciałbym, żeby moje dziecko w podstawówce sobie nuciło na przerwy pod nosem: masz bana za wspieranie Ukrainy, bo ja z Rosji, gieroj, bo ja z Rosji.
Walczyłem ciężko do pewnego momentu za Ural, Wołgę, Moskwę czy Kamczatkę. Jedną walkę miałem pod Bachmutem, gdzie straciłem moje i walcząc za jedyny w moim sercu kraj.
O, pod Bachmutem straciłem moje nogi tam. O kurwa.
Jeżdżę na wózku, tytanowym wózku, noszę przy sobie tytanową piętnastkę. Masz bana za wspieranie Ukrainy, bo ja z Rosji gieroj, bo ja z Rosji.
Putin już wie? Tak, już wie, dlatego mobilizacja w Rosji została, wiesz, zatrzymana. Putin się chce wyrobić przed porodem najlepszego swojego generała dzieci. Dlatego chce zdobyć Ukrainę jak najszybciej. Wiesz co chodzi? <laughs> piątego marca się urodzą jak chuj w dniu śmierci Stalina. Ja pierdolę, to byłby plot twist, kurwa. Czaisz? W dniu śmierci Stalina, jakby się kidy urodziły. Jezus Maria, Boże. No, znając życie to tak, nie? Na przypadku są tylko znaki. Ale też nie chciałbym, żeby teraz na przyszłych streamach motywem przewodnim tym transmisji były moje nienarodzone dzieci w kółko, nie? Też wiecie, o co chodzi. Dzisiaj sobie można podyskutować, ale... Nie no, jak jest ósmy tydzień teraz, to myślisz, że jest możliwość na piątego marca? Nie wydaje mi się. Ja pierdolę, rzeczywiście jest, kurwa. Luty, marzec. Ja pierdolę, kurwa. Nie, no proszę cię. Kurwa, rzeczywiście. Ja pierdolę, kurwa, to jest całkowicie możliwe. O kurwa mać. Nie no, kurwa, jak ktoś mi nie wierzy, że ja mu mówię, że mam życie jak Forrest Gump, kurwa, to jest dziwne. Chłopie, ja pierdolę. Nie no, niech mi się jeszcze bliźniaki urodzą w dzień śmierci Stalina. Jezus, najpierw się dowiedzia- dowiedziałem, kurwa, o bitcoinach z filmu Konopskiego, później rodzi mi się dwójka dzieci w dniu śmierci Stalina. Kurwa, chyba Rosja mnie woła do siebie coraz mocniej. Boże, przecież to jest kurwa.